Siemandero. Kolejny filmik. Czas na kolejny filmik. Dzisiaj jedziemy sobie Schicka. Runda druga. Dalej nie jestem opanowany, także Schick Platinium sobie tutaj siedzi. Nie wygląda na to, żeby coś się działo z nim, żeby rozjebiał czy coś. Więc będziemy się golić. Już Wam powiem, czym się będziemy golić, bo będziemy się golić fajną rzeczą. A to fajna rzecz to Noble Otter Lonely Star, czyli samotna gwiazda. No to mydło tutaj, gdzieś oczytałem o nim, że powstało w hołdzie stanowi Teksas. Zapach elegancki bardzo. Zobaczymy, jak się wyrobi. Co tam będzie w tym czuć. Już Wam pokazuję, co oni tutaj dorzucili. Także tak, no nawet jakieś drzewo cedrowe teksańskie, magnolia, sage, to nie wiem co to jest, lemon, skóra, takie rzeczy. Tutaj jest według nich. Pachnie fajnie, naprawdę pachnie spoko. No, Noble Otter już mnie przynajmniej przyzwyczaił do tego, że no robi te zapachy porządnie i naprawdę fajne te zapachy są. To jest jedno. Druga sprawa, mnie się strasznie podoba estetyka tych mydeł. No i tutaj też chłopaki nie zawiedli. Oczywiście jest odpowiedni smaczek, czyli jest ten szczurek z wąsem i z kapeluszem, co symbolizować ma Teksas. No Teksas ciekawy stan. Na pewno ma się czym pochwalić. Jest też chyba jednym z takich najbardziej niezależnych stanów i ludzie w nim generalnie są tacy bardzo dumni z tego, że mieszkają w Teksasie. Ja osobiście tam nigdy nie byłem, mimo że podróżowałem po Stanach, ale sporo się tam działo. Swego czasu nawet byli republiką. To kiedy jeszcze ta część kraju Stanów Zjednoczonych była pod władaniem Meksyku. To było gdzieś tam 1800 któryś rok. Dobra, nauczyłem się, teraz bierzemy dużo mniej tego mydełka, taki dosłownie mały gryzek. Wkleimy to do miseczki i będziemy wyrabiać. Zakładam, że będzie świetnie jak zawsze. To, co mnie interesuje tylko tutaj, co innego będzie, to najprawdopodobniej zapach. A tak jak już mówię, już na pierwszy węch jest ciekawie. Także tak, stan Teksas. Stan Teksas sam w sobie jest naprawdę potężny, jest 2 razy większy od Polski. I ten stan sam w sobie jest 8. gospodarką co do wielkości świata, jeżeli chodzi o siano, nie? Produkują na przykład 30% całej energii, która jest zużywana w Stanach Zjednoczonych, produkowana w Stanach Zjednoczonych i są drugim co do wielkości stanem, jeżeli chodzi o produkt krajowy brutto za Kalifornią. A żeby Wam dać obraz, o czym rozmawiamy, to Kalifornia ma taki sam, ten stan Kalifornia ma taki sam produkt krajowy brutto jak Japonia. No, to teraz już wiecie, o czym rozmawiamy, nie? Czyli sam ten stan produkuje tyle, co na przykład Włochy. Chociaż nie, Włosi są chyba, nie wiem, piąci. Piąci? Pięci? Także tak, no stan z ciekawą historią, mocno niezależny, mocno podążający własnymi ścieżkami. No i chłopaki z Otter Noble. Nie wiem, skąd oni są, muszę sprawdzić. No fajnie pachnie mydło, bardzo delikatnie, bardzo. Powiedziałem, że ono pachnie tak mega ekskluzywnie. Naprawdę. No i zobaczcie, piana się wyrobiła jak szalona. A tutaj jak popatrzycie, to to co wziąłem, to i tak jest za dużo. Także piana wyrobiona. Wydaje mi się na pierwszy rzut oka, ale to jeszcze przekonamy się na twarzy, że ona jest trochę mniej tłusta niż na przykład ta w Orbicie. Ale to też może być kwestia wody. Ja dorzucę wody. Jeszcze trochę ją pomęczymy. Jestem ciekawy. No, trochę wody i od razu się zaczyna robić bardziej mięsista ta piana. Te nowe mydła są fajne, bo ciężko z nimi, w tych mydłach przesadzić z wodą. Te starsze mydła, jak ja zaczynałem się golić tradycyjnie, to były dużo bardziej wrażliwe na to, ile się wody wleje. Tutaj można tej wody pakować i naprawdę raczej problem jest z tą stroną, że da się wody za mało, aniżeli za dużo. Dobra, słuchajcie, nie kombinujemy dalej. Jedziemy z tym szikiem. Oczywiście szik powinien grać pierwsze skrzypce, ale ja jestem podniecony na samo golenie tym mydłem. Nie mogłem się doczekać do tego Noble Otter. Pierwsze golenie. No jest dobrze. Jest tak jak powinno. No Noble Otter wszystko się zgadza jak dla mnie. Nie jest to taka śmietana jak na przykład Westman. A Westmana tego zwłaszcza to Halo strasznie lubię, strasznie podoba, to jest genialne mydło. Ale to mydło ma inny charakter i jak dla mnie jest kozak.
I przede wszystkim na zapachy i grafikę. No, tutaj nad tą grafiką, no, one są tak schludne te mydła, te etykietki, że no ja nie mogę się napatrzeć na nie. One naprawdę wyglądają nawet na półce to kozacko. I to każde jedno. Bardzo eleganckie mydło. O właśnie, to jest dobre określenie. Ten zapach jest po prostu elegancki. Nie jest kwiatowy. Jest bardziej jakiś taki ziołowy, ale to tak naprawdę nie tam, wiecie, nie wali żadnym rumiankiem ani niczym takim. Fajnie wyczuwalny, dobrze stonowany. Słuchajcie, chic. Golenie drugie. To co się boję, ale to myślę, że na razie jeszcze nie mamy się czego bać, to jest to, czy ta żyletka nie zacznie na przykład nagle drapać, czy coś w tym stylu. Ale jak na razie jest w porządku. Dojść sobie z nią tutaj pozwalam. I idzie bez żadnego problemu, bez zarzutu. No jest kozak. Muszę przyznać, że to pierwsze przejście zrobiło mi robotę. Zarost mi odrastał równo, w porządku. Pierwsze 2 dni były takie dosyć leniwe, jeżeli chodzi o to odrastanie zarostu. Ten trzeci dzień, taki dwa i drugi, od tak gdzieś drugiego dnia wcześniej trochę, gdzieś półtora dnia ten zarost tak mocniej ruszył. Ale odrastał równo. Szybciej na przykład odrastał po walecie. Chociaż tam też to golenie było całkiem, całkiem, mówię. Ale szybciej tam odrastał ten zarost. Tam brakowało trochę tej ostrości, żeby dobrze ten zarost zgolić. Tutaj tej ostrości absolutnie nie brakuje. No szkoda, może tych żyletek, ale chyba nie wiem, czy co trzeba zrobić, żeby je kupić. Wydaje mi się, że już raczej wspomnienie chyba. Ale jeżeli coś, to mógłbym naprawdę je polecić, bo zobaczymy jeszcze, jak pójdą pod prąd, ale ja już czuję, że ta żyletka po prostu sobie będzie radzić. No.
O, jest perfekcja w zasadzie po drugim przejściu. Oczywiście zasługa w tym maszynki, ale też chciałbym powiedzieć, że nie ma żadnego drapania, żadnego jakiegoś takich historii, że czuć, że żyletka coś tam straciła. Bardzo fajne golenie. Czuję się trochę tak, jak się goliłem tym One Blade'em, bo tamta żyletka też przy drugim, o tutaj syfy widzicie? Takie dziadostwo i kurde, pewnie znowu to przyhaczę, chociaż może nie, zobaczymy. No, przy tym One Blade'zie ta żyletka Feather, no ona w drugim goleniu zachowywała się <laughs> tak samo jak w pierwszym i tutaj jest właśnie bardzo podobnie ta żyletka. Ja nie widzę różnicy między pierwszym a drugim goleniem. Jeżeli chodzi o jakość. Zrobimy sobie trzecie przejście. No ten zapach jest taki naprawdę taki ekskluzywny, bym to nazwał. Bardzo taki dobrze wyważony, stonowany, nie jest taki, że uderza w nos tak, że po prostu wam od razu do czachy dymi. Ale bardzo ładnie, no kurde, ładnie pachnie to mydło. Naprawdę jest takie, wiecie co? Kiedyś miałem takie mydło, na starszych filmikach jeszcze pewnie je znajdziecie. Borealis. Ono było marcepanowe takie to mydło, ale też właśnie to, jeżeli chodzi o ten balans taki, intensywność tego zapachu, no to była naprawdę świetna. I tutaj też jest to fajnie zbalansowane. Jest tak, jak ma być, tak jak powinno być. Mówię, dla mnie po prostu całokształt w tych mydłach się zgadza. Mówię, one nie mają aż takiej piany maślanej, takiej mięsistej, na przykład jak ten nowy Westman. Bo nie mają. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę całokształt, no to są best of the best. Graficznie się to zgadza, zgadza się to jakościowo.
Po prostu dla mnie wszystko się zgadza. O. O, zero problemów. Także tak. No Schick musi dostać pionę, nie? Dwa golenia po trzy przejścia. Zero. Twarz fajnie się czuje, wszystko jest ok. Dziadki trochę przyhaczone, ale to nie jest jakiś tam duży coś. Mi się wysypało na tej gębie, nie wiem, co to jest. Może zejdzie na wakacje. Jak się cieplej zrobi. No mydło jeszcze zostało. Jeszcze zostało na dnie. Spokojnie, jeszcze jedno golenie, więc chyba zrobię jeszcze jedno. Nie będę wyrzucał tak dobrego mydła. Tutaj tego mydła, zobaczcie, ile jeszcze jest. No jest, tam piana jest taka aksamitna. Jak w każdym Noble Otter. Ona jest lżejsza zdecydowanie niż na przykład w Westmanie czy nawet w Ariane Evans ma cięższy tą pianę, cięższą. Ale ta piana jest bardzo, ma dobre właściwości. I poślizg jest dobry i wszystko inne, także tutaj nie ma żadnej lipy. Nie trzeba się niczym przejmować. Żyletka, no żyletka tak, no zgadzam się z Mariuszem, no jest dobra. Chciałbym powiedzieć, bierzcie i kupujcie, ale nie mogę tak powiedzieć, bo po pierwsze prawdopodobnie kupić ją to jest w ogóle jakiś, nie wiem, wyczyn niemożliwy, najprawdopodobniej. A jeżeli byście jej gdzieś spotkali, to prawdopodobnie cena będzie taka, że trochę będzie wyrywać z butów, nie? To bez sensu. Tutaj widzicie czachę. Byłem ostatnio w podróży. Czacha jechała ze mną, ale nie goliłem się w końcu. No i po goleniu woda. Tutaj ona widać, że jest taka trochę bardziej zawiesista. Coś tam w niej pływa. Zobaczymy, czy będzie się różniła trochę od... Nie, wydaje mi się, że zapach jest bardzo zbliżony, ale czuć mocno gorzałkę. Wiecie co, mi to pachnie szałwią. Muszę zobaczyć, czy tam szałwia jest. No taki ziołowy, fajny zapach, taki miętowo-szałwiowy. Trochę chłodzenia jest po tym. Aż sobie jeszcze trochę wezmę. No powiem wam, że kurde, co kupuję teraz. Mam jeszcze jedno do testowania, to Noble Otter. Też wam pokażę przy jakiejś okazji. No ale No zgadza się wszystko w tych mydłach dla mnie. Całościowo mówię, całościowo, żebym na to patrzył. Także tak będę je chwalił. Będę je chwalił. No i tak, no co, no szkoda tego Schicka. Na razie go nie będę wyjmował. Na razie niech sobie jeszcze poleży. W planie jest następna jest maszynka. Kurde no. Ale elegancja Francja. Także tak, takie mydełko. No zobaczcie, estetycznie wszystko zrobione, bez pierdołu. To, co najważniejsze na mydle jest. Wygląda kozacko. I też się tak błyszczy, nie? To są takie metalizowane kolory. A następna jest maszynka w planach. No, czuć, że ta woda jest spoko. Fajne mięsko. Następna jest maszynka w planach, zobaczymy. Może jeszcze zaraz się ogolę tym szikiem, ale nie jestem pewien, bo tych żyletek trochę do testowania mam, trzeba by się posuwać do przodu. No a tam jeszcze mam parę żyletek w zapasie, że tak powiem, tego Schicka. Także no może kiedyś będzie okazja jeszcze go wyjąć. No piąteczka, no muszę powiedzieć 5-5, no jak na chwilę obecną najlepsza. Najlepsza głównie z tego względu, że drugie golenie było takie samo jak pierwsze. Na przykład miałem bardzo fajne golenie tym Iridiumem też, ale drugie już było, czuć było, że on już zaczął drapać, już było nie to. A tutaj drugie golenie było bardzo powtarzalne, także na pewno z tego powodu należy się temu mydełku po prostu piątka. Nie mydełku, żyletce. Piąteczka, nie? Także tak, Schick Platinium. Kończymy przygodę z tym. Co, do następnego. Bo tyle chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Strzałeczka.